Postanowiłam, że trzeba poszukać jej domu. Sprzedałam Santę. Hej, z tej strony AttaccamaVlog. To będzie ciężki film. Ciężki dla mnie i ogólnie ciężki, ale muszę przez to przebrnąć, bo myślę, że też powinniście wiedzieć, co się dzieje, bo chcę, żebyście wiedzieli, co się dzieje. I po prostu fajnie, żebyśmy sobie chwilę pogadali. Jak widzicie, tytuł tego odcinka jest trochę inny niż większość, dlatego że jest tutaj do poruszenia parę takich bardzo, bardzo, bardzo ważnych kwestii, które ani nie są do śmieszkowania, ani nie są, wiecie, jakieś takie kolorowe i tak dalej. <laughs> Po prostu nawet nie wiem, jak mam zacząć. Naprawdę, od wczoraj zastanawiam się, jak mam zacząć i nie wiem. I chyba po prostu polecę na żywioł. Słuchajcie. Sprzedałam Santę. Sprzedałam Santę. I teraz zanim zaczniecie pisać, że sprzedałaś konia, bo coś Ci się nie podobało. Słuchajcie, nie. To była decyzja w ogóle, z którą się biłam już od grudnia. Od grudnia tego roku. Bardzo, bardzo źle się z tym czułam, bo jak wiecie, Santa to koń, którego bardzo kocham. Ale podjęłam tą decyzję ze względu na nią. Dlatego, że słuchajcie, ja się czuję na nią za duża. Autentycznie to jest mały konik. Ona ma 155 w kłębie. Nawet nie wiem, czy ma tyle. Nie mierzyłam jej tak dokładnie, ale 155 to jest chyba maks. Druga sprawa, jest bardzo, ale to bardzo taka drobniutka, taka, wiecie, delikatna, taka filigranowa i o ile praca z ziemi z nią sprawiała mi masę radości, masę takich, wiecie, ciepłych wspomnień mam z nią, o tyle, kiedy na nią wsiadałam, to czułam się po prostu jak kloc. Autentycznie. Ja mam 167, no prawie 170, no niby w dowodzie 165, ale ja też nie jestem lekkiej budowy. Wiecie, ja nie ważę 50 kilo, tak? Nie ważę 60 kilo. Ważę coś w granicach 65, 66, coś takiego.
I uważam, że jak na tak młodego, drobnego i niskiego konia, to jest po prostu za dużo. Widziałam swoje zdjęcia na niej, ja też za dużo na niej nie dodawałam, bo po prostu aż mi się dziwnie na to patrzyło. Bardzo rzadko wsiadałam na nią sama, bo po prostu źle się czułam. Czułam, że to jest dla niej po prostu za dużo. I biorąc pod uwagę <laughs> właśnie jej zdrowie, jej przyszłość, moją przyszłość, postanowiłam, że trzeba poszukać jej domu z osobą, która będzie dopasowana i wzrostem, i wagą, tak żeby też mogli się rozwijać, tak jak ja chciałabym się rozwinąć. Dlatego po prostu taka, a nie inna decyzja, no, chodziła za mną od pół roku. Od momentu, kiedy pierwszy raz gdzieś tam nawet wsiadłam i zsiadłam na moment. Wiecie, to jest tak, że jednak jak tyle lat miało się te konie i nie szło się do przodu, to w pewnym momencie człowiek się cofa. I ja straciłam w ogóle taką wenę do tego, żeby jakkolwiek pracować. Nie chciało mi się ani tam jeździć, ani mi się nie chciało <laughs> pracować pod względem takim, że ja po prostu czułam, że nie osiągnę tyle, ile chciałabym osiągnąć i też bałam się, że przez to stopuję konia, który ma mega potencjał i naprawdę to jest mega ciężki film dla mnie. Bo mi naprawdę zależy na tym, żeby ten koń miał jak najlepsze warunki, żeby jego życie, wiecie, było jak najlepsze. Było... Santa była koniem sprowadzonym z Hiszpanii, więc zanim ją kupiłam, ja jej nie widziałam. Nie było można zobaczyć jej, wiecie, tak porównać sobie do innego konia, czy też... Ogólnie ona przyjechała, na ogłoszeniu było napisane, że ma 155. Ja pomyślałam, że urośnie sobie tam do tego 160. To by było tak akurat, ale no nie stanie się tak na pewno, bo ona tego pułapu wzrostu nie osiągnie. Też na pewno, wiecie, budowa jej się tak kosmicznie, kolosalnie nie zmieni. Moja też na pewno się nie zmieni, bo ja się nie czuję osobą grubą, absolutnie. Po prostu jestem za duża, tak fizycznie nie jestem w stanie tego zmienić. <clears throat> No. Mam nadzieję, że zrozumiecie tą decyzję i że też życzycie jej powodzenia, tak jak ja, bo ona w sumie nie trafiła w miejsce, którego nie zna, bo wróciła do Podolina. W związku z tym, że mieliśmy jakieś tam zobowiązania wobec siebie, to poszło bardzo sprawnie. Wróciła po prostu tam. Córka właścicielki na pewno, bo teraz ona jest jej właścicielem, na pewno dobrze się nią zajmie. One są wzrostowo do siebie super dopasowane, wagowo też Ola jest bardzo drobną dziewczyną. No, głos mi się załamuje cały czas, mi jest naprawdę ciężko to nagrywać, bo mi jest naprawdę, wiecie, ja z jednej strony jestem szczęśliwa, że znalazłam jej dom, w którym wiem, jak to wszystko działa, wiem, jak to wszystko wygląda, wiem, jak się traktuje konie i wiem, że traktuje się tam konie bardzo dobrze, a z drugiej nie ma jej już przy mnie i wiecie, no nic. No czasem tak jest w życiu po prostu, że mimo, że dla nas to nie jest do końca komfortowe i fajne, to trzeba podjąć taką decyzję przez wzgląd na dobro konia, chociażby. I ja właśnie podjęłam tą decyzję, bo czułam, że to jest właśnie dobra decyzja. Mam nadzieję, że reszta filmiku będzie bardziej ciekawa, wesoła i że Was nie zawiodłam też, bo na pewno nie zawiodłam siebie. Nie zawiodłam siebie, bo naprawdę starałam się pracować z tym koniem od początku do końca i jest koniem bezpiecznym, bardzo pewnym siebie, takim idącym do przodu, takim myślącym koniem przede wszystkim, który jest naprawdę w stanie dać wszystko z siebie, byle tylko zadowolić drugą stronę. I ona nigdy nie miała takiego podejścia, nawet myślenia, żeby, wiecie, zrzucić kogoś czy cokolwiek. To jest po prostu koń, który kocha pracować z ludźmi. To jest niesamowite. Dlatego, no co, no zostało mi życzyć Oli i Sancie dużo sukcesów w przyszłości na pewno. Mam nadzieję, że się jeszcze kiedyś spotkamy na jakichś zawodach. Bardzo bym chciałabym zobaczyć, jak wygrywają, no bo jednak, wiecie, Santa to jest... No. A propos w ogóle tego wszystkiego, co się działo odnośnie Podolina. Słuchajcie, ja Ja trochę nabrudziłam bez sensu. Wyjaśniliśmy sobie to. Stajnia też trochę zlamiła z tymi <laughs> obozami, ale mamy to wszystko wyjaśnione. <clears throat> O siwej opowiem Wam w innym odcinku, bo myślę, że to jest w tym momencie ważniejsze. Ja też jeszcze chorowałam bardzo przez ten czas, kiedy mnie nie było, ale to był też taki czas bardzo intensywnego zastanawiania się, czy ta decyzja na pewno jest dobra. Ale wiem, że nie trafiła byle gdzie, wiem, że Santa ma dobrze. No ja zawsze będę ją pamiętać jako taką słodką, filigranową kobyłkę. I wiem, że taka będzie już zawsze w moich oczach. Jestem jej mega wdzięczna za to, co dała mi od siebie. No, dobra, to chodźcie, zobaczcie, jak wyglądało przenoszenie jej. Hej wszystkim, z tej strony Atacama. W sumie to nawet nie wiem, jak zacząć tego vloga, bo chociaż wy już pewnie widzieliście cały wstęp, wiecie, że Santa właśnie dziś jedzie do tak naprawdę nowego, starego domku, więc no tutaj już nie będę wam tłumaczyć drugi raz, <laughs> bo to już jest to, co dzieje się później. Inaczej, ja muszę dograć ten wstęp, wy go już widzieliście, a ja jestem jeszcze przed i po prostu ciężko mi cokolwiek jest powiedzieć. No ale co? Jedziemy dzisiaj do Podolina, a Santa jedzie z nami, bo Santa będzie miała nową właścicielkę. Ole. <laughs> Santa, co ty robisz? Patrzcie, jakie warkoczyki w ogóle ma śliczne. Wczoraj była taka znajoma moja i zrobiła jej no takie drobniutkie. <laughs> Ręce to na pewno jej odpadają do dzisiaj. Ale no co, przed wyjazdem trzeba się trochę przeczyścić. Antek tu nalewa wody. Tak, do naszej zaglonowanej wanny. Co tak każdy mówi? Ona jest po prostu wydrapana i tak wygląda. Co, księżniczko? Tak, tak. No więc tam jest przyczepka. Ty musisz być koniecznie wszędzie. Ty masz takie parcie na szkło, że musisz być wszędzie widoczna, tak? Wszędzie, nie można pokazać nic innego. No, także trochę ją przeczyszczę. Nie mam pojęcia, co się tutaj stało, o co się otarła. Trzeba to spsikać, zasmarować. No, gdzieś musiała się otrzeć, a tego wczoraj nie było. Nie mam pojęcia o co. No nic. Ja się zabieram za czyszczonko i będziemy jechać.
Tak. Czekaj, przestawię ją tak bardziej.
Zmieniam tą stronę. Okay. Tak, brawo! Super. I ostatnia miszka. Daj nóżkę. Daj nóżkę. Tak, o, to najbardziej zasyfione. Tak niewygodnie stanęłaś tu. No i co? Santinho wyczyszczone. Błyszczy się niesamowicie. W sumie brudna nie była. One tutaj jedyne co to idą na łąkę. I słuchajcie, na tej łące to jest po prostu mnóstwo krzaków, jakichś patyków. Wiecie, tam są drzewa z jabłkiem, z gruszką. Ona w ogóle w jakichś jagodach była ostatnio. Więc wydaje mi się, że po prostu ona włazi w te krzaki. Ona zawsze miała tendencję do włażenia w krzaki. Także no, <laughs> Santinho, naprawdę, no już wszędzie pchasz te swoje giczki. A tam Antek robi w ogóle. <laughs> A puknij tu. Co to? Co to? Ona słyszy paszę tam, wiesz? No, co, jedzonko? Jedzonko, tak? No nic, no, koń wyczyszczony. Jeszcze tylko przeczeszemy ogonek i koniec. I ogonek wyczesany. Patrzcie. Cały, calutki. Można czesać. Jest gruby. No masakra, ona ma tak gruby ogon, że to jest hit. No serio. No przecież to jest szok. No patrzcie, jak to wygląda. Nawet nóg jej nie widać. Piękny masz ogon, Santa. W ogóle cała jesteś piękna. No także wy już na pewno znacie powód, przez który ona do tego nowego domku jedzie. Mam nadzieję, że trzymacie za nią kciuki razem ze mną. To tak, podrapiemy. Ja na pewno będę tęsknić. Mam nadzieję, że ona za mną też chociaż trochę. Ale no, czasami trzeba podjąć taką, a nie inną decyzję przez wzgląd na dobro konia po prostu. Okej, tak wygląda gotowy koń.
Wyczyszczony. Już się zdążyła wodą ochlapać. Ale wygląda pięknie. Pięknie wyglądasz, Santinie, jak zawsze. Śliczna gwiazdeczka. Jeszcze tutaj masz sianko, nie widziałam. Już ci wyciągam. Śliczna jesteś. Nosek mi dała wyczyścić chusteczkami w ogóle. Nie, teraz sobie go ubrudzisz. Pokaż, jaki masz nosek śliczny. Pokaż, jaki masz śliczny, czysty nosek. Tak? No to co? To jedziemy. Musisz się pożegnać. No. Może się jeszcze zobaczycie. Może uda nam się pojechać na wakacje do Podolina z którymś z koników. Co, myszko? Jezus, jak na zbliżeniu. Pa! Pa, chłopaki i dziewczyny. Pa, pa! Nikt się patrzył. Santa w sumie w dupie, ona idzie na spacerek. <laughs> Pa, pa! Co to się dzieje?
Tu jest gorąco.
Ciepło. <clears throat> No to pakujemy i jedziemy, co?
No najpierw trzeba nachrapnik znaleźć.
No to zaraz zobaczymy. <laughs> Po drodze już była kupa, bo była przyczepka. Siwa w ogóle się przyszła pożegnać. Ekstra! No chodź. Dawaj. No tak, zobacz sobie. No tak. Chodź. Tak. Chodź, chodź. Pięknie. Tak. Ekstra koń. Dobra, aż takiego ładnego wejścia się nie spodziewałam. Co, masz sianko, dosięgasz tu wszędzie, także jest luzik. Co? No tak. Jest luzik. Będzie dobrze. Boziu. Stanęłaś jak owczarek niemiecki wystawowy, no. Dobra. Zamykam ją tutaj też. Tak, już nie otwieraliśmy, bo nachrapnik się znalazł. Był w bagażniku, tak jak Łukasz mówił. No i co? No i jedziemy.
Dobra, póki co jedziemy sobie i jest chyba w miarę okej. Santa grzecznie siedzi, tak nam się wydaje przynajmniej. Zaraz będziemy się zatrzymywać, prawda?
Tak, zrobimy przystanek, zobaczymy co i jak, czy tam na pewno wszystko w porządku. I zatankujemy od razu.
Tak. No, Antek w ogóle się dzisiaj tak średnio czuje przez tą pogodę. Ja jeszcze jestem chora, bo nie wiem, na pewno inaczej. Wspomnę Wam to na początku, bo to, że długo filmów nie było, no to na wstępie już mówiłam dlaczego. No ale no powiem Wam, że to co było, w ogóle wszystko to, co się działo teraz, to było jednym ciągiem wszystko, nie?
No.
Choroba mojej siostry, moja, no po prostu masakra, po prostu wszystko naraz się nagromadziło i nawet nie było czasu pomyśleć o YouTubie. No dobra, dojeżdżamy, słuchajcie. No brakuje nam jakieś 5 minut.
No, rzut kamieniem tak naprawdę.
No, także tą drogę już pewnie poznajecie. Miliard razy nią chyba jechaliśmy do Podolina. Tutaj z powrotem. Ja to w ogóle już często tu jeździłam, no bo prowadziłam tu jazdę, no i obozy, i konie miałam tu swoje, więc dawno tędy bardzo nie jechałam ogólnie. Także tak, no wspomnienia i w ogóle, ale takie dobre, no bo jednak kurczę, wiecie, no trochę tam staliśmy z Dante i tam Dante miał kumpli i tam Wronek jest, no jest dużo tam takich, no i Tajuś, no jeju, Tajuś to już pewnie wygląda w ogóle jak nie Tajuś, tylko bardziej jak Karat.
I ta już. No.
Na pewno urósł. No, także wjeżdżamy właśnie tutaj, gdzie już się tak bardzo pod górę jedzie. Mamy nadzieję, że w ogóle mamy strasznie brudną szybę. Mamy nadzieję, że nam się uda podjechać tą przyczepką.
No damy radę, musimy.
No. Dobra, także widzimy się już na miejscu. Dobra, Dzidzia się trochę spociła. Co, żabciu? Co? Boziu, takie stresujące. Na stację generalnie zestresowali, bo byliśmy jeszcze zatankować i tam tiry akurat podjechały i wiecie, robiły te takie psi. I ona się tym mega zestresowała. Już wychodzimy, już, już gwiazdeczko idziemy, już. Ale stres kupa tylko jedna jest.
Mhm.
Jeju, biduś, biduś.
Hej.
No, no chodź dziewczyno, chodź. Gdzie ty jesteś? Robaczku.
No tak.
No, ciekawe czy pozna.
No byłaś tu dziewczyno.
Ale piękne warkoczyki.
No, to koleżanka moja wczoraj robiła.
No.
Ale że jej się chciało w ogóle tyle robić, nie?
No, ekstra. Super.
Santinio, gdzie ty jesteś? Co? Dziewczynko!
Ale piękny, piękny ma ogon.
No mówię. Co? Byłaś tu już? Wszystko okej?
Super.
Wszystko dobrze? Konik? Tak, ty już czujesz. No tak, akurat. Mhm. Ona wylizuje zawsze najszybciej wiadro.
No.
Uważaj, bo no.
Właśnie. Tak.
Ona tą chrupkę uwielbia.
No, fajnie. Ekstra.
Schowali ci?
Super. Santa, wyrosłaś ładnie.
No właśnie tak średnio. <laughs>
Myślałem, że widać.
Tak, my już właśnie wracamy, umowa podpisana, koń odstawiony do nowego domku. No i wiemy, że po prostu no tam ma wielkie pastwiska i w ogóle no na pewno tam będzie mieć dobrze. Trzymamy za nich wszystkich kciuki i za Santę w szczególności, no bo jednak to jest moja wychowanka. No, także dużo cierpliwości i w ogóle samych takich miłych chwil. Ja od siebie tak życzę i no byle byśmy się spotkali kiedyś na zawodach. O, mam nadzieję.
O, to by było miłe spotkanie.
No, to by było fajne. Mam nadzieję, że tak kiedyś będzie. My teraz jedziemy coś zjeść chyba. Nie wiem, czy jesteś głodny?
Nie.
A, bo ty jadłeś kanapkę. No to jedziemy do domku.